Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę, jak można pozyskać nasiona szparagów. To kiedyś było zielone, teraz są wiechcie, suche badyle. Trzeba je usunąć, ale to dopiero jak będą wychodziły młode za miesiąc, za dwa, pousuwam te suche. Tu pokażę Wam właśnie nasionka czerwone, jest ich bardzo dużo. I z nich właśnie uzyskuje się nowe sadzonki szparagów. Trzeba je po prostu zaraz zebrać i zaraz Wam pokażę co i jak. Wystarczy zebrać takie właśnie nasionka i z każdego takiego będą nowe sadzoneczki. Nasiona szparagów zostały zebrane, wyglądają troszeczkę jak czerwona porzeczka. Tutaj był taki krzaczorek, widzicie, taki badyl. To co zaraz Wam pokażę, jak wyglądają nasiona. Tylko najpierw trzeba to wyłuskać. Taka jedna malutka kuleczka posiada około 3 nasion, a z każdego takiego małego nasionka nowa sadzonka szparagów wyrośnie. Oczywiście ona potrzebuje więcej czasu niż na przykład z karpy. Jak mamy karpę, to w ciągu 2 lat, 3 będziemy mieć fajne szparagi, będzie można już zbierać. Natomiast z takich kuleczek, no kilka lat trzeba poczekać. Z 3-4. Tutaj rozgniotłem jedną taką kulkę, zobaczcie. Są 3, albo nawet 4 nasionka. Raz, dwa, trzy, czwarty tu w środku. Z jednej takiej kulki, więc zobaczcie, ile można pozyskać sadzonek szparagów. Z jednego takiego ziarka urośnie nam jedna taka łodyga. Ona się z czasem później rozrośnie i będziemy mieć właśnie takie szparagi, albo białe, albo zielone. Zielone wyrastają ponad ziemię, więc wtedy są zielone. Natomiast jeśli chcemy zebrać białe, to musimy kopać jak krecik w głąb ziemi i wtedy zbieramy takie białe. Myślę, że w tym roku powinny być fajne zbiory. Przesadziłem je w zeszłym roku do dużych donic 100-litrowych. Mam takie 4 donice, więc może coś zbiorę. No, pokażcie się jakaś kulka. Muszę to oczyścić, umyć, trochę wysuszyć i później można wsadzać do takich malutkich doniczek Ale wcześniej proponowałbym jakąś szklaneczkę, ciepłą wodę i trzymać takie nasiona 3-4 dni w ciepłej wodzie. Codziennie zmienić należy taką wodę, żeby po prostu miały fajną temperaturę, żeby napęczniały. I później możemy wsadzać do takich doniczek. Pomału będą rosły. Trochę im czasu zajmie. A później, jak już zrobi się ciepło, gdzieś w maju, w połowie kwietnia najlepiej, wsadzamy do gruntu. Już jako gotowe małe sadzoneczki. Szparagi. Pychota. No to co? Do następnego filmu. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Siemanko.